Ciao a tutti! Dzisiejszy film rozpoczyna serię lekcji stanowiących ciąg dalszy kursu języka włoskiego od zera jako część druga. A oto tekst, który będzie punktem wyjścia dla lekcji z tej części, części drugiej kursu włoskiego od zera. W tym wideo przeczytam ten tekst i przetłumaczę go. Pod tym filmem znajdziecie również link do PDF-u z tym tekstem oraz z tłumaczeniem. A visitare un bel posto. Z wizytą w pięknym miejscu. A visitare un bel posto. Jest to dialog. È un dialogo. Marco e Giorgio. Ciao Giorgio, che programmi hai per il fine settimana? Cześć Giorgio, jakie masz plany na weekend? Ciao Giorgio, che programmi hai per il fine settimana? Giorgio. Penso di andare in costiera amalfitana. Myślę, czy też planuję, aby pojechać na wybrzeże amalfitańskie. Penso di andare in costiera amalfitana. Dove esattamente? Dokąd dokładnie? Dove esattamente? Ad Amalfi. Do Amalfi. Ad Amalfi. Amalfi to jest miasteczko na wybrzeżu amalfitańskim. Fantastico! Amalfi è davvero incantevole. Fantastycznie. Amalfi jest naprawdę urocze. Fantastico! Amalfi è davvero incantevole. Tutta la costiera amalfitana è favolosa. Całe wybrzeże amalfitańskie jest bajeczne. Tutta la costiera amalfitana è favolosa. Hai ragione. Vai da solo o con qualche amico? Masz rację. Jedziesz sam czy z jakimś przyjacielem lub czy z kilkoma przyjaciółmi ewentualnie. Hai ragione. Vai da solo o con qualche amico? Vado con mio fratello Roberto. Perché non vieni anche tu insieme a noi? Jadę z moim bratem, Robertem. Może ty też pojedziesz razem z nami? Vado con mio fratello Roberto. Perché non vieni anche tu insieme a noi? Volentieri. Andiamo in macchina o in treno? Chętnie. Jedziemy samochodem czy pociągiem? Volentieri. Andiamo in macchina o in treno? Non lo so ancora. Va bene, vediamo un po' come possiamo andarci. Nie wiem jeszcze. Dobrze, zobaczmy, jak możemy tam pojechać. Non lo so ancora. Va bene, vediamo un po' come possiamo andarci.
Con il treno puoi arrivare solamente a Salerno e poi devi prendere il bus. Pociągiem możesz dojechać jedynie do Salerno, a potem musisz jechać busem. Salerno to jest duże miasto, ulokowane jakby na początku wybrzeża amalfitańskiego. Z niego właściwie zaczyna się ta wyprawa, tak? I właśnie te busy, niewielkie busy kursujące z Salerno, obwożą turystów po tym wybrzeżu. Con il treno puoi arrivare solamente a Salerno e poi devi prendere il bus. Beh, infatti. Quindi forse con la macchina di Roberto? No tak, faktycznie. Więc może samochodem Roberta. Beh, infatti. Quindi forse con la macchina di Roberto? Prendiamo la mia, d'accordo? Weźmy mój, zgoda? Mój samochód. Prendiamo la mia, d'accordo? Che strada facciamo? Jaką drogą jedziemy, jaką drogą pojedziemy? Dosłownie jaką drogę zrobimy. Che strada facciamo? Fino a Salerno l'autostrada. Poi prendiamo la panoramica statale 163. Do Salerno, aż do Salerno, autostradą. Potem wjedziemy na widokową drogę krajową 163. Czy potem pojedziemy widokową drogą krajową 163. Fino a Salerno l'autostrada. Poi prendiamo la panoramica statale 163. Sai, è una delle strade più belle e famose al mondo. Wiesz, to jedna z najpiękniejszych i najsłynniejszych dróg na świecie. Sai, è una delle strade più belle e famose al mondo. Sì, lo so, la Nastro Azzurro è un percorso bellissimo. Tak, wiem. Wiem to, wiem o tym, tak? Błękitna wstęga. Taka jest nazwa tej drogi. Błękitna wstęga. To przepiękna trasa. Sì, lo so, la Nastro Azzurro è un percorso bellissimo. A che ora pensate di partire? O której godzinie zamierzacie wyjechać, planujecie wyjechać? A che ora pensate di partire? Partiamo venerdì sera, fra le 4 e le 5. Wyjeżdżamy w piątek wieczorem między czwartą a piątą. Partiamo venerdì sera, fra le 4 e le 5.
Per arrivare in costiera ci vogliono circa 3 o 4 ore, vero? Aby dojechać do Costiery, czyli na wybrzeże, potrzeba około 3 lub 4 godzin, prawda? Wygląda na to, że chłopcy jadą z Rzymu. 3 lub 4 godziny. Per arrivare in costiera ci vogliono circa 3 o 4 ore, vero? Esatto. Ti va bene? Właśnie, dokładnie. Pasuje ci? Esatto. Ti va bene? Sì, per me va benissimo. Tak, bardzo mi pasuje, pasuje mi bardzo. Sì, per me va benissimo. Allora, a domani. A zatem do jutra. Allora, a domani. Tak, rzeczywiście Costiera Amalfitana jest fantastyczna, cudowna. To jest coś nieprawdopodobnego, trzeba to po prostu zwiedzić. Droga panoramiczna, droga widokowa wije się tuż przy morzu, ale na zboczach jest pełna zakrętów dosyć niebezpiecznych i prowadzi od jednego ślicznego miasteczka do drugiego ślicznego miasteczka. Jest cukierkowa. Wybrzeże Amalfitańskie jest po prostu cukierkowe. Fantastyczne. Przeczytam jeszcze raz po włosku. A visitare un bel posto. Ciao Giorgio, che programmi hai per il fine settimana? Penso di andare in costiera Amalfitana. Dove esattamente? Ad Amalfi. Fantastico! Amalfi è davvero incantevole. Tutta la costiera amalfitana è favolosa. Hai ragione. Vai da solo o con qualche amico? Vado con mio fratello Roberto. Perché non vieni anche tu insieme a noi? Volentieri. Andiamo in macchina o in treno? Non lo so ancora. Va bene, vediamo un po' come possiamo andarci. Con il treno puoi arrivare solamente a Salerno e poi devi prendere il bus. Beh, infatti, quindi forse con la macchina di Roberto? Prendiamo la mia, d'accordo? Che strada facciamo? Fino a Salerno l'autostrada, poi prendiamo la panoramica statale 163. Sai, è una delle strade più belle e famose al mondo. Sì, lo so, la Nastro Azzurro è un percorso bellissimo. A che ora pensate di partire? Partiamo venerdì sera, fra le 4 e le 5.
Per arrivare in costiera ci vogliono circa 3 o 4 ore, vero? Esatto, ti va bene? Sì, per me va benissimo. Allora, a domani. Po resztę nauki zapraszam już na kolejne lekcje, dostępne jako część druga kursu. Wszyscy, którzy znają kurs języka włoskiego od zera, dostępny bezpłatnie w dwóch częściach, wiedzą już z pewnością, czego mogą spodziewać się po kolejnych lekcjach. Mieliśmy już część wprowadzeniową, mieliśmy część pierwszą, obie dostępne bezpłatnie na YouTube oraz na stronie internetowej wraz z ćwiczeniami oraz mini e-bookami. Tę część, którą właśnie zaczynamy, drugą, można wykupić jako serię lekcji z e-bookiem oraz z ćwiczeniami po niezwykle przystępnej cenie. Wszystkie informacje o treści lekcji zawartych w tej części znajdziecie na stronie internetowej. Link podaję pod tym filmem. Jak widzicie, oprócz słownictwa i gramatyki nie zabraknie również informacji i ciekawostek o Italii. A zatem zapraszam serdecznie wszystkich zainteresowanych dalszą nauką na stronę internetową. Vi ringrazio, grazie mille. Ciao, ciao, ciao.